Dzień dobry, tu Listek Elf i widziane z dystansu. Listek Elf to ja i ja widzę z dystansu. No tak, widzieć z dystansu to niby to jest taka prosta sprawa, ale tak naprawdę to nie każdemu jest dane widzieć z dystansu. Żeby widzieć z dystansu, trzeba zmienić środowisko, w którym się żyje. Na przykład wyjechać za granicę, tak jak ja to zrobiłem. Więc przed kilkoma laty, w 2012 albo na początku 2013 roku zebraliśmy się z całą rodziną i pojechaliśmy do Niemiec. I od kilku lat mieszkam w Niemczech, tutaj pracuję, tu pracuje moja rodzina, tu kończyła szkołę moja córka. No i chętnie Wam opowiem, jak to jest żyć w Niemczech, wśród Niemców, w niemieckich przedsiębiorstwach, odwiedzać niemieckie przedsiębiorstwa. Opowiem Wam, jak to jest na rozmaitych imprezach, które Niemcy organizują, tak zwanych Veranstaltungach, jak to działa i w ogóle jak Niemcy działają jako kraj. Ten kraj tutaj jest troszeczkę inny niż Polska, mimo że bardzo podobny. W sumie jedni i drudzy jesteśmy Europejczykami i mogłoby się wydawać, że no w sumie to jest tak samo albo bardzo podobnie, nie? Ale ogólnie nie jest podobnie. Są dość duże różnice mentalne między nami Polakami, a między Niemcami. I tak jak już na początku powiedziałem, bytność za granicą, Polak za granicą wśród Niemców widzi z dystansu, widzi Niemców z dystansu, czyli zauważam to, czego Niemcy o sobie nie wiedzą albo nie zauważają, że tacy są, tak się zachowują, mają taką naturę albo takie przyzwyczajenia, takie zwyczaje, taki sposób postępowania, sposób myślenia i tak dalej. I tak samo można spojrzeć na Polskę, czyli siedząc tutaj w Niemczech, pracując z Niemcami, praktycznie mając w kółko siebie wyłącznie Niemców, można spojrzeć na Polskę z dystansu i zauważyć, czego my Polacy o sobie tak naprawdę nie wiemy. I to jest spojrzenie z dystansu i to jest spojrzenie, które można sobie wyrobić, mieszkając za granicą, ale co też zauważyłem, nie każdy emigrant sobie wyrabia. Niestety bardzo dużo, stety, niestety, ale niestety bardzo dużo emigrantów zamyka się w swoich narodowych środowiskach, nie? To jest charakterystyczne w przypadku Turków, którzy w Niemczech wybudowali już swoją jakby równoległe społeczeństwo, jak tutaj Niemcy nazywają. Czyli taki Turek, no tak naprawdę kupuje u Turka, chodzi do tureckiego lekarza, załatwia wszystko z tureckim prawnikiem i tak dalej, i tak dalej. On nie pracuje w tureckim przedsiębiorstwie i on tak naprawdę no, niespecjalnie musi interesować się Niemcami, niemiecką kulturą, przyjmować tą kulturę i tak dalej.
Ja mam nadzieję, że takie spojrzenie sobie wyrobiłem. Tak jak powiedziałem na początku, głównie chodzi o to, że ja z racji zawodowej, bo przez ostatnie parę lat pracowałem jako kierownik projektów IT tutaj w Niemczech i miałem całą masę klientów w Niemczech i mogłem sobie odwiedzić całkiem sporą ilość niemieckich przedsiębiorstw, porozmawiać tam z dyrektorami, prezesami, pracownikami, głównie pracownikami działów marketingu, ponieważ oni byli moimi klientami. No i mam ogląd i o tym, co się dowiedziałem od Niemców, co zaobserwowałem w tych przedsiębiorstwach, co obserwuję cały czas, tak w życiu prywatnym, jak i z punktu widzenia zawodowego, o tym chciałbym Wam opowiedzieć w tym podcaście. Nie tylko o tym, jak to jest fajnie sobie siedzieć za granicą i patrzeć krytycznym okiem na Polskę z dystansu, jak to jest fajnie siedzieć jako obcokrajowiec w Niemczech i patrzeć krytycznym okiem na Niemców tutaj również z dystansu. Tak naprawdę to jest pewna cecha, pewna umiejętność i pewna możliwość, którą daje emigracja. Tak naprawdę chciałbym Wam opowiedzieć o tym, co się w Niemczech dzieje. Bo jak się weźmie polski portal internetowy, jakikolwiek, czy gazetę, czy one, czy cokolwiek w Polsce, i jak się porówna tematykę, która się tam pojawia, z tematyką, która się pojawia na niemieckich portalach, na Welcie, Bildzie, Frankfurter Allgemeine Zeitung, czy nie wiadomo czym jeszcze, to tak naprawdę czy jesteśmy naprawdę sąsiadami? Żyjemy naprawdę w tej samej Europie, w tej samej Unii Europejskiej? Tematyka jest tak drastycznie różna. Tematy podnoszone przez polską prasę czy polskie portale internetowe, a tematy podnoszone przez niemieckie są diametralnie różne. To musi być jakieś naprawdę drastyczne wydarzenie światowe, żeby tak naprawdę na czołówkach tych portali czy też tych gazet pojawiała się ta sama tematyka. To pokazuje, że mimo że, tak jak powiedziałem, żyjemy w tej samej Europie, jesteśmy sąsiadami z Niemcami, tak naprawdę inne rzeczy nas interesują. A jeśli inne rzeczy nas interesują, inne rzeczy interesują ludność tu, inne rzeczy interesują ludność w Polsce, inne rzeczy są ważne dla polityków tu, inne rzeczy są ważne dla polityków w Polsce, to znaczy, że mamy prawdopodobnie różne interesy.
Interesy polskie i interesy niemieckie są w pewnym sensie różne. I o tych różnicach też Wam opowiem, ponieważ tutaj z Niemiec tak naprawdę tą różnicę interesów widać. Z Niemiec też widać, na czym opiera się polityka. Co to jest polityka? Polityka uprawiana w Polsce jest, mam wrażenie, troszeczkę inna niż ta polityka uprawiana tutaj. W Polsce chodzi o ideały, zasady, dogmaty i tak dalej, i tak dalej, a tutaj chodzi o biznes, o interesy. Tu polityka służy interesom. I ona do tego jest, żeby temu krajowi było jak najlepiej. Żeby tutaj z drugiej strony zagraniczne firmy nie za bardzo się panoszyły, trzeba ich ograniczyć i żeby tak naprawdę niemieckim przedsiębiorstwom było dobrze. Bo, i to jest myślenie niemieckie, jeśli niemieckim przedsiębiorstwom będzie dobrze i będą dużo zarabiać, to dadzą pracę całej masie ludzi, którzy tu mieszkają, Niemców, i ci ludzie będą dobrze żyć. I takie zadania stawiają Niemcy, stawia ludność tutejsza swoim politykom. Róbcie tak, żeby nam się dobrze żyło. Róbcie tak, żeby przedsiębiorstwa niemieckie dobrze działały. Dzięki temu będą nas zatrudniać, dzięki temu my będziemy mieli pieniądze i będzie nam się dobrze żyło. I róbcie tak, żeby to nie trwało tylko 5 lat czy 10 lat, tylko żeby to trwało przez całe nasze życie, do emerytury i później po emeryturze. Dzięki migracjom, które w tej chwili są takie proste pomiędzy krajami, tak naprawdę zdobywamy bardzo dużo doświadczenia. Obserwujemy, jak inne narody żyją, jak mieszkają, jak myślą, co dla nich ważne jest, co mniej ważne i to jest budujące. Także jeśli Niemcy obserwują nas Polaków, może nie tu w Niemczech, ale nas Polaków w Polsce, na podstawie najczęściej tekstów, które pojawiają się o Polsce w niemieckiej prasie, to muszę Wam powiedzieć, że wcale nie jest tak źle. Niemcy nas czasami bardzo podziwiają i mówią tak: o, w Polsce ci Polacy to są zmyślni, czemu u nas tak nie ma? O, ci to sobie tam potrafią zorganizować, a u nas to hała, nie? Takie teksty można wyczytać na niemieckich portalach internetowych, niemieckiej prasie, głównie w komentarzach pod artykułami, które napisane są przez dziennikarzy, którzy byli w Polsce, zaobserwowali i przywieźli pewne informacje.
Co ciekawe, ludzie, którzy się tutaj urodzili, są obcokrajowcami, ale się tutaj urodzili. Ja to mówię na przykładzie swoich kilku kolegów, głównie dwóch, Chorwata i Irańczyka, którzy się tutaj urodzili, ewentualnie przyjechali jako jeszcze malutkie dzieci tutaj, także całą szkołę, całe wychowanie i tak dalej, to byli już w Niemczech. To jest numer dopiero. Wyobraźcie sobie, że oni, mimo że ja jestem Chorwat najważniejszy, ja żaden Niemiec nie jestem, jestem Chorwat i tak dalej, a drugi mówi ja islam, teges oweges, jestem Irańczyk, Pers, najstarsza kultura, teges oweges, wszystko ważne. Ale oni tak naprawdę, jak się ich tak obserwuje, to oni są bardziej niemieccy niż Niemcy. Oni po prostu mają tak niemieckie myślenie, że prawdopodobnie jak wyjeżdżają do swojego kraju, no to tam ci mieszkańcy, tam ci ich znajomi, rodzina i tak dalej patrzą na nich tak, no dobra, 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 no to może i może, ale tak naprawdę chłopie myślisz jak Niemiec. Ja mam nadzieję, nie myślę jeszcze jak Niemiec, chociaż czasami prawdopodobnie mi się to zdarza, to jest rzecz, której człowiek nie do końca zauważa. No zobaczymy, jak to będzie dalej. A skoro tak fajnie być obcokrajowcem tutaj w Niemczech, na tym fajnym multikulti rynku i mieć szersze spojrzenie na wszystko i z tego korzystać, to należałoby się zastanowić, ile nas jest obcokrajowców tutaj w Niemczech. No więc tego do końca nie wiadomo, ile nas jest. Są oczywiście oficjalne statystyki. Oficjalne statystyki mówią o 25% populacji. 25% ludzi mieszkających w Niemczech to obcokrajowcy, co daje około 20 milionów ludzi. I teraz nasuwa się pytanie, kto to jest obcokrajowiec, jak definiujemy obcokrajowca, więc statystyki niemieckie definiują obcokrajowca jako osobę z Migrationshintergrund, czyli z migracją w tle. No więc kto ma ten Migrationshintergrund? A mianowicie to są osoby, które w momencie urodzenia nie posiadały niemieckiego obywatelstwa, ewentualnie jedno z rodziców w momencie urodzenia nie posiadało niemieckiego obywatelstwa, ewentualnie to są osoby, które w ogóle takiego niemieckiego obywatelstwa nie posiadają, a tutaj mieszkają na stałe. Czy ta liczba 20 milionów albo 25% populacji jest tak naprawdę prawdziwa? No nie wiem, to zależy, gdzie się jest i jak się na to spojrzy. Przede wszystkim ona nie uwzględnia ludzi, którzy pracują w Niemczech, a tutaj nie mieszkają, bo są tu na chwilę, więc jakby policzyć sobie tak naprawdę Na przykład Polaków, wszystkich polskich kierowców, którzy tu przyjeżdżają i praktycznie cały czas są swoimi ciężarówkami. Do tego polskich budowlańców, polskie opiekunki, które tu przyjeżdżają tylko na chwilę, a na stałe nie mieszkają, to jest nas Polaków tak naprawdę dużo, dużo więcej niż statystyki podają. A statystyki podają, że nas Polaków, czyli ludzi, którzy Migrationshintergrund posiadają, jest to polski Migrationshintergrund, jest w Niemczech około 700 tysięcy. I jesteśmy drugą po Turkach mniejszością narodową, która tutaj jest. Taka oczywiście różnica, że Turcy są mniejszością narodową, a Polacy tą mniejszością narodową nie są, taką oficjalną, tylko tu jesteśmy, no ale jest nas, jakby nie patrzeć, bardzo dużo. Oczywiście ten procent, te 25% to jest procent ogólnego społeczeństwa, on się bardzo różni, jeśli chodzi o wiek ludzi, czyli w grupie wiekowej dzieci czy tam młodzieży ten Migrationshintergrund sięga 40, a nawet 50%, a w grupie ludzi bardzo starych, nie wiem, powyżej 80, jest tak naprawdę znikomy. Tyle statystyki, a jak popatrzysz na ulicę, to na ulicy tak naprawdę wydaje się, że w Niemczech jest dużo więcej niż 25%, być może dużo więcej niż 50% obcokrajowców. Na ulicy słychać przeróżne języki i to takie języki, których ja na przykład nie jestem w stanie namierzyć, jaki to jest język. Ja poznam hiszpański, francuski, rosyjski i parę innych języków, natomiast języków w stylu urdu, hindi, czarnogórski, albański i tak dalej, i tak dalej. Ja tych języków po prostu nie poznam. Dlatego nawet nie wiem, z jakiego kraju mogą ci ludzie, którzy mówią tymi językami na ulicy, pochodzić. A jak popatrzyć tak na centra miast, to są takie miasta, w których po południu tak naprawdę nie ma Niemców. Niemcy siedzą w swoich domach, które mają na przedmieściach albo w otaczających małych miejscowościach, a w centrum miasta są sami obcokrajowcy. I to z krajów arabskich. Są też oczywiście miejsca, gdzie wydaje ci się, że w ogóle nie ma obcokrajowców. Nie wiem, pójdziesz na koncert muzyki poważnej, tutaj do Liederhalle w Stuttgarcie. Nie ma obcokrajowców, zdarzają się dwóch, trzech, czterech. Nie widać przynajmniej po ludziach, że są obcokrajowcami. Także to zupełnie subiektywne odczucie, ilu jest obcokrajowców w Niemczech, to tak naprawdę zależy, gdzie się znajdujesz, o której godzinie i na jakiej imprezie jesteś, w jakich kręgach się obracasz i tak dalej.
Z tych 25%, które podają statystyki obcokrajowców, którzy żyją w Niemczech, połowa posiada obywatelstwo niemieckie, a połowa tego obywatelstwa nie posiada. I tu należy dodać, że uzyskanie niemieckiego obywatelstwa wcale nie jest takie proste. Więc żeby uzyskać obywatelstwo niemieckie, trzeba tutaj przez 8 lat mieszkać, pracować i wykazać, że Niemcy są centrum twoich życiowych interesów, że tu mieszkasz i tu masz zamiar zostać. A w momencie, kiedy 8 lat tu mieszkałeś, to Niemcy będą się pytać również o twoją przyszłość, czyli czy będziesz tu pracować, czy będziesz się tu uczyć, bo jak nie, no to nie, to jesteś nieprzyszłościowy i nie dostaniesz takiego obywatelstwa. Tak to jest, więc jesteśmy tutaj w Niemczech całą kupą obcokrajowców z rozmaitych kultur, z rozmaitych krajów i z rozmaitym punktem widzenia na rzeczywistość. Czy to przyniesie coś dobrego w przyszłości, czy coś złego, tego nie wiem. Trudno jest przewidzieć, ale tak już jest i to jest sytuacja, którą trzeba zaakceptować. To się nie zmieni. Niezależnie od tego, ilu jest obcokrajowców w Niemczech, muszę wam powiedzieć, że to fajnie być obcokrajowcem, fajnie sobie wyjechać, zmienić kraj w którymś momencie swojego życia i tak naprawdę przeżywać to wszystko od samego początku, bo taki wyjazd to jest tak naprawdę reset. W którymś momencie człowiek zauważa, że tak naprawdę rozpoczynam życie od samego początku. Ja wyjechałem trochę za późno za granicę, bo w wieku 40 paru lat, a tak naprawdę trzeba to robić w wieku 30 paru lat albo 20 paru lat. Bo jak wtedy pojedziesz, tak naprawdę rozpoczynasz życie za granicą i ta zagranica jest już twoim domem i tak dalej. Natomiast człowiek dojrzały, bym tak powiedział, nie? Czyli 40-paroletni, który wyjeżdża, no to tak, po pierwsze w Polsce już się miało jakąś tam, nie wiem, stanowisko w pracy, jakąś pozycję, jakiś dorobek i tak dalej, a tutaj się ląduje kilka poziomów na drabinie społecznej niżej, trzeba to wszystko tak naprawdę od początku odbudowywać. A nie jest to proste, bo jakby nie patrzeć, mieszka się za granicą, a za granicą zawsze wszystko jest trudniejsze z tych powodów, które wspomniałem wcześniej. Czyli tak naprawdę są różnice mentalne, są różnice organizacyjne i są w ogóle różnice między krajami. Wracając do tematu emigracji, no to tak, emigracja nie jest prawdopodobnie dla każdego, więc to jest naprawdę ciężka sprawa. To jest ciężka sprawa obciążająca psychicznie, nerwowo i tak naprawdę no, trzeba mieć grubą skórę, żeby tutaj przez te pierwszych parę lat jakoś przeegzystować, przetrzymać, żeby dopiero po, normalnie patrząc na to, nie wiem, po 4-5 latach postawić się na nogi i powiedzieć, no teraz to tak naprawdę mieszkam i żyję tak samo jak Niemcy, jak obywatele tego kraju.
Temat emigracji i moich własnych doświadczeń emigracji, dlaczego jest tak ciężko na początku, a później też nie jest łatwo, to będę jeszcze podejmował w trakcie tego podcastu w następnych odcinkach. Na następny odcinek przygotowałem opowieść o tym, co Niemców aktualnie boli, czyli o czym pisze prasa. Jest jeden wielki temat, który tutaj tak naprawdę od kilku miesięcy zajmuje czołówki gazet. Pojawia się kilka razy w tygodniu i jest szeroko dyskutowany, a jest to kryzys w przemyśle samochodowym. Tak, Niemcy mają kryzys w przemyśle samochodowym, uważają, że mają kryzys, zastanawiają się, co mają zrobić, no i jakie to są pomysły, jakie to są działania, jakie są działania przedsiębiorstw niemieckich, jakie są działania rządu niemieckiego. O tym opowiem Wam następną razem. Będzie następna raza? Będzie następna raza. O tym opowiem Wam następnym razem. A teraz dziękuję wszystkim za wysłuchanie tej długiej opowieści. Nie wiem, czy długiej, mam nadzieję, że interesującej. Zapraszam do następnego odcinka. Listek Elf, widziane z dystansu. Listek Elf ze Stuttgartu, Niemcy.